Jakub Zawistowski, last man standing pierwszej edycji Ninja Warrior.
Będziemy to przypominać. Ten limit czasowy dla Kuby to 2 minuty i 3 sekundy. Jeśli szybciej pokona ten tor, będzie w finale. To nie jest wyśrubowany wynik.
To nie jest wyśrubowany wynik. Najważniejsze, żeby Jakub nie popełnił błędu. Zobacz, jak bardzo szybko przechodzi na kolejną przeszkodę. Nie zgubić kołka, bo byłby problem. O Jezu, jaka pewność siebie. Zaledwie 24 sekundy, a on jest na ruchomym drążku. No i lecimy dalej.
Jakub Zawistowski. Pytanie, czy starczy energii, siły, żeby te dwie połączone ze sobą przeszkody pokonać? No to bawimy się tymi kostkami. Raz, dwa, trzy.
3 i przejście na drugą. Wygląda Kuba naprawdę bardzo dobrze. Może gdzieś uścisk ręki, pot, nerwy, stres, presja. Ale on tego błędu nie popełni.
O, już bardzo zmęczony. Jeszcze jeden swing.
Tak jest!
Jest!
No!
Minuta, 5 sekund.
I jeżeli tutaj nie będzie błędu, to koniec marzeń Roberta Bandosza o występie w wielkim finale, a to miejsce zajmuje, panie i panowie, Jakub Zawistowski.
I on jest w wielkim finale. Sensacja stała się faktem. Robert Bandosz kończy swój udział w siódmej edycji Ninja Warrior Polska. Radość jednych, rozczarowanie potężne drugich.
Jest! Ale ekstra! Mamy to! Fiona.